Cześć, dziś przedstawiam Wam 10 modeli samochodów, które będą zyskiwać na wartości. Pierwszy. Volkswagen Phaeton. To luksusowy samochód osobowy firmy Volkswagen. Phaeton został wprowadzony na rynek w 2002 roku i reprezentuje najwyższy poziom luksusu oferowany przez tę markę. Samochód jest dostępny w różnych konfiguracjach, w tym jako sedan lub limuzyna. Mercedes-Benz C63 AMG V8. To dynamiczny samochód sportowy, który oferuje wysoką wydajność i luksusowe wykończenie. Samochód był produkowany od 2008 do 2014 rok. Napędzany jest potężnym silnikiem V8 o pojemności 4,0 litra, który generuje ogromną moc. Dzięki temu samochód osiąga imponujące przyspieszenie i oszałamiającą prędkość maksymalną. Mazda MX-5 Miata. To kompaktowy roadster, który charakteryzuje się sportowym wyglądem i dynamicznym charakterem. Samochód został wprowadzony na rynek w 1989 roku i od tamtej pory stał się ikoną wśród małych sportowych samochodów. BMW M5 E34, wprowadzony na rynek w 1988 roku, to piąte wcielenie sportowego sedana marki BMW. Model E34 był produkowany do 1995 roku. Wyposażony był w potężny silnik o pojemności 3,6 litra, który generował imponującą moc 315 koni. BMW M5 E34 jest uważany za jednego z najlepszych i najbardziej kultowych sportowych sedanów wszechczasów. Jego doskonałe osiągi, precyzyjne prowadzenie i agresywny wygląd przyczyniły się do zdobycia wielu fanów na całym świecie. Mercedes-Benz SL 500 z 1999 roku to luksusowy roadster o sportowym wyglądzie i doskonałych osiągach. Samochód wyposażony jest w mocny silnik V8, który generuje imponujący moment obrotowy i zapewnia dynamiczną jazdę. Zewnętrzny design auta jest elegancki i charakterystyczny dla marki Mercedes-Benz, a składany ołówkiem dach dodaje mu jeszcze większej atrakcyjności. Mercedes-Benz 190 w 201. To kompaktowy samochód osobowy produkowany w latach 1982-1993. Model ten był oferowany w różnych wariantach nadwozia, takich jak sedan, kombi oraz coupé. Ze względu na swoją popularność i sukcesy, Mercedes-Benz 190 w 201 jest uważany za jeden z najważniejszych modeli w historii marki Mercedes-Benz. Land Rover Discovery MK1. To samochód terenowy wprowadzony na rynek w 1989 roku przez brytyjską markę Land Rover. Jest to pierwsza generacja modelu Discovery, który cieszył się dużą popularnością i uznaniem za swoje zdolności terenowe. Jaguar XK8. To samochód sportowy produkowany przez brytyjską markę Jaguar w latach 1996-2006. Model ten był dostępny jako dwudrzwiowy kabriolet lub coupé.
Model ten cieszy się dużą popularnością wśród miłośników klasycznych samochodów sportowych i jest uważany za jedno z najlepszych osiągnięć marki Jaguar. Saab 9000 Aero to sportowy sedan, który został wyprodukowany przez szwedzką markę Saab w latach 1984-1998. Model ten był jednym z flagowych pojazdów Saaba i oferował doskonałą kombinację luksusu, wygodnego wnętrza i wysokich osiągów. Niestety, produkcja Saaba 9000 Aero została zakończona w 1998 roku. Jednak model ten nadal cieszy się dużym uznaniem wśród fanów marki Saab i jest poszukiwanym pojazdem na rynku wtórnym. Mitsubishi Lancer Evolution 4 to sportowe auto produkowane przez japońską firmę Mitsubishi w latach 1996-1998. Jest czwartą generacją modelu Lancer Evolution. Samochód ten był popularny w świecie rajdów i wyścigów, gdzie zdobywał liczne sukcesy. Jest doceniany przez entuzjastów motoryzacji za swoją moc, wydajność i wyjątkową dynamikę jazdy. Jeśli dotrwałeś do końca, to zostaw subę i lajka po więcej takich materiałów.